YouTube? No przecież małe, no moje konto mam tu i wszystkie filmiki wszędzie tutaj. Mam więcej filmików. Dodałem tu filmik Cartoon Network.
Ekstra przygodami. Ekstra śmiesznymi i ekstra, ekstra i ekstra śmiesznymi. Możesz obejrzeć w Bumerangu nowe Jamie Jerry Show. Jutro o siedemnastej piętnaście w Bumerangu. Czas na reklamy.
Tak, to mój filmik. Wczoraj był urodzin.
Widzicie? Y, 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 y.
No,
Una aventura super fabulosa.
Calimero, de lunes a viernes, aquí en Discovery Kids. Regresamos con más Transformers Rescue Bots.
no i tak.
Junior Lieblingsgeschichten zeigen wir
On Disney Junior, where the magic begins.
To jest ten angielski.
It's about to begin.
No.
My earrings never turned blue before.
The secret
Did you know there are secret passageways in the castle?
is out.
Where am I?
Why don't you have a seat and find out, Story Keeper?
Story Keeper?
Sofia the First is Secret Library. See all those books on the walls? We have to see if you have what it takes to help them finish their story. Some stories still need happily ever afters.
I'm supposed to save now.
To jest to mały fragment serii Miki i Raźniego.
Ten początek. Ale jutro jest ciocia Asia.
Aga.
Tak. No, no ja też.
Ciocia Aga.
A, ta. No, gdzie, gdzie jest? No.
Jutro jest ciocia Asia, jutro jest ciocia Agata.
Jutro, jutro jedziemy do cioci Agaty.
Gdzie? Jaka to? O, śnieżynka!
To jest nowy filmik. Do widzenia, do zobaczenia jutro.